Cześć, siemanko, z tej strony PIXEL0WY. Dzisiaj będziemy sobie otwierać yy, taką fajną rzecz do telefoniku. Do telefonu, bo ja mam taki stary, nie telefonik stary, tylko po prostu mam taki telefon. No i dzisiaj będziemy otwierać sobie taką trzymaczkę do telefonu, takiego grzybka. Taki właśnie tutaj wyglądamy. Bardzo ładnie wszystko wygląda, bo słuchajcie, nagrywam ten odcinek dlatego, że ten odcinek, że po prostu nie miałem długo odcinków na swoim kanale i to może właśnie minus na moim kanale. Więc postaram się robić co jakieś trzy dni, może postaram się robić jakieś dobre odcinki, nie dobre filmy. No i, no i w sumie będziemy mogli, może, może będą szybciej te dobre, te dobre filmy, filmy dobre, dobre filmy, dobra. Bez żadnego przedłużania otwieramy to, bo po co? Otwieramy to, oj, czekajcie, bo tutaj dodam. Aha, bo w sumie po co ja mam to otwierać? Ups. Ups. Okej, dobra, udało się. Udało się. Otworzyliśmy. Okej, pyk. Okej, tutaj musimy to otworzyć. Patrzcie, jaki fajny. Jaki ogromny. Chcę, żeby trzymać telefonik, tylko musimy sobie to otworzyć. Przepraszam, ale czy mogę pana otworzyć? Dobra, czekajcie, bo otworzymy to moim starym sposobem otwierania. Nabicia na to nóż i po prostu. O, jest, udało się. Udało się. O, tutaj mamy ten. Ale fajnie to wygląda. Dobra, sprawdzamy, czy to, czy będzie działać. No, czekajcie, bo chyba coś tu... Aha, tak. Jest tutaj taka szybunia. Szybeczka tutaj taka. O, i teraz będzie się przyczepiać chyba. Czekajcie, bo teraz sobie damy coś tutaj. Przyczepmy sobie to tutaj. Pyk! Ups, chyba coś nie wyszło. Czekajcie, musimy go jeszcze raz przyczepić. Czy go przyczepiłem?
Chyba powinno. Ups. Dobra, czekajcie, bo coś chyba coś zepsuło i muszę po prostu przemyśleć. E, potem będziemy to przyczepiać. Najpierw przeczytam. <laughs> I to jak w ogóle fajnie wygląda. Tak właśnie wygląda z grzybek. Tym można klikać mu oczka. Tym można włączyć coś zaraz sprawdzę, czy wygląda. Czekajcie. Bluetootha się włącza, co? Czekajcie, zaraz będziemy sprawdzać instrukcję. Pytamy, kiedy, kiedy przeczytam instrukcję. No słuchajcie mnie wszyscy, no kapnąłem się, że po prostu no, no, się tu i po prostu ym, mam po prostu takiego grzybka. No i teraz jest taki fajny grzybek, który jest głośnikiem, bo też czytałem sobie, że to jest głosik, ale yy, można go przytrzymywać, to i dostałem jeszcze taki kabelek, który wam teraz pokażę. Kabelek taki jest jeszcze taki, dostaliśmy w tym. Tutaj będzie chyba można go coś tam robić z nim. Czekajcie, zaraz wam tutaj, żeby się będzie tutaj wczytało. Czekajcie, jak się tu wtyka, dobra, tutaj. No nie wiem, jak to się wczyta, ale dobra, no. Dziwne. Dziwnie to wygląda, ale no, no to to był krótki odcineczek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. A ja was żegnam. Pa, pa! Pa, pa. A, pa. Dobra. Ara.